Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj miał być odcinek poświęcony, tak jak Wam ostatnio obiecałem w poprzednim odcinku, mianowicie Quantum Plus XT Flux. Miałem go sprawdzić na akumulatorze Lipo 4S 5000 mAh 50C. Jak sobie tutaj zwrócicie uwagę, nie wiem, czy to dobrze widać. O, proszę bardzo. 4 4S 5000 mAh 50C. Miał być dzisiaj odcinek z przejazdów, z osiągania maksymalnej prędkości, poświęcony sprawdzeniu, jak ten model się zachowuje na tym akumulatorze. Poprzedni mój model Quantum MT Flux, bez plusa, Quantum bez plusa, MT Flux. Po założeniu Lipo 4S jeździł, osiągał prędkości, szalał, był zrywny, fajny, co się skończyło moim wypadkiem czy uszkodzeniem płyty podwoziowej w poprzednim modelu, rozwaleniem kamery, także szkody się poczyniły ładne. Natomiast no nie mogłem Wam tego filmu zaprezentować z tamtego plusa, z tamtego Quantuma, natomiast chciałem Wam pokazać film poświęcony właśnie Quantumowi Plusowi i osiągnięciu maksymalnej prędkości i zrywności tego modelu na Lipo 4S. Lecz niestety, powiem Wam szczerze, widocznie regulator tego modelu różni się od poprzedniego modelu. Ten model, czyli Quantum Plus, zwróćcie uwagę, mamy założony 4S akumulator. Włączam model, włączam pilot i co się dzieje? Skręcać, skręca. Światła, jak widzicie, tu z przodu, tu z tyłu, tu z tyłu świecą. Wszystko świeci, ale mamy problem, a mianowicie jest odcięcie na regulatorze, ponieważ zwróćcie uwagę, do przodu nic się nie dzieje, do tyłu nic się nie dzieje. Czyli po prostu regulator odcina nam napięcie. Widzi, że jest za duże napięcie, czy za duży opór, nie wiem dokładnie, natomiast no problem jest taki, że nie pojedziemy, ponieważ dzieje się to samo jak na 3S-ie pojeżdżę już długo i 3S już jest na, że tak powiem, końcówce mocy, czy już na rozładowaniu. Właśnie są te same objawy, czyli skręcam modelem kołami, światła włączać, wyłączać mogę, wentylatory, jak widzicie i słyszycie, pracują obydwa, zarówno na regulatorze, jak i na silniku. Zwróćcie uwagę, teraz powinien się zatrzymać. O, zatrzymał się zarówno jeden, jak i drugi. Włączam model, startują obydwa wentylatory. Wszystko jest tak, jakby miał model jechać, ale niestety, jak zwrócicie uwagę, nie ma żadnej reakcji. I niestety, zarówno jak skręcę obydwa pokrętła mocy, nie ma żadnej reakcji na 0 i tak samo nie ma żadnej reakcji, jak skręcę je na full. Naciskam, nic się nie dzieje.
Także niestety przykro mi bardzo, ale odcinka z Lipo 4S w roli głównej nie będzie. Jeszcze raz, koła się skręcają, wszystko działa, oświetlenie działa, wszystko działa. Natomiast jak widzicie, model ani do przodu, ani do tyłu nie jedzie. Także widocznie ten regulator musi mieć odcięcie jakieś mocowe, odcięcie, nie wiem, za dużego parametru. W każdym razie przykro mi, ale niestety nie przetestuję Wam modelu na akumulatorze Lipo 4S. Bardzo chciałem, niestety nie udało się. W poprzednim modelu udało się to uczynić, ale niestety nie mam nagrania, ponieważ wszystko się rozsypało poprzez uderzenie w koło samochodu. A tutaj niestety jest, jak widać, jakieś odcięcie, które powoduje to, że model nie rusza. Koła się skręcają, światła świecą, wentylatory chodzą, model nie rusza. Także przykro mi bardzo, ale niestety ten odcinek, jeżeli chodzi o testy na 4S, o pomiar prędkości, o pomiar przyspieszenia, niestety się nie odbędzie. Także przykro mi bardzo. Następny odcinek będzie z jazdy po lesie, po takim terenie już polnym, po szutrze. Także na ten odcinek już Was zapraszam. To będzie oczywiście na akumulatorze Lipo 3S, który mam w swoich tutaj składach, zapasach. Natomiast tutaj, o, tu jest akumulator Lipo 3S, na którym jeżdżę. Natomiast, no niestety, jak sami widzicie, 4S, przykro mi bardzo, ale model nie ruszy i niestety nie jestem w stanie Wam przedstawić osiągów. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam Was do subskrybowania kanału, do zostawiania łapek, komentujcie, dajcie znać, może Wy bardziej wiecie, może wiecie, co trzeba przestawić, co trzeba ustawić, żeby ten model ruszył, a może faktycznie nic się nie da już z tym zrobić i Lipo 3S to jest maksymalnie na czym może ten model jeździć. Zapraszam Was do takiej dyskusji, czy do takich komentarzy, czy do takiej informacji. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich, cześć.